Jest Kosmo, Kosmo, jak ty się czujesz, Kosmo?
A bo ty film kręcisz. Tak, kochanie. <laughs> Chciałbym powiedzieć, Aneta, że to nie jest wcale wieczór kawalerski.
To nie jest wieczór kawalerski.
Ponieważ tego miało nie być. To jest wieczór dla Kosma.
Tego nie? Jeszcze żyję, jeszcze.
Wieczór Wieczór z Kosmaty.
Z kosma trochę ma obie nogi
To jest wieczór, o którym nic nie będziesz wiedzieć.
Gdzie będą same kosmate zabawy.
Będziemy filmować tylko to, co się będzie nadawać. Potem jak pójdziemy do klubu.
<laughs> Więc spodziewamy się, tak, spodziewamy się ostrej walki do końca.
Że walczę do końca.
Aż padnie trupem.
Bliżej nie jesteśmy
Tak. Kosmo przyszedł pierwszy też pomyślnie, ale tam już mrygają światełka, które zaraz go ubierzemy.
Będziemy tak jak
Tak? Czas od uruchomienia programu jest 30 sekund, po 30, macie 30 sekund na rozejście się po labiryncie, po 30 sekundach kamizelki będą aktywne i będziemy grać, tak? I jeśli zieloni zaczynają za...
Kosmo, oni już strzelają do ciebie, no. Ej, no stary, ty! Jeszcze nie działa ten, mamy 30 sekund, żeby się rozbiec. Dobra, już. Uważaj. Dobra. Kosmo wojownik. Dostałem! Dostałem, ja będę walczył za ciebie! Zabiję, zabiję, zabiję! Dostałem, kurczę pieczone. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Kurczę, uciekaj! Zabił nas! Dziad jeden. Dobra, Kosmo, słuchaj. Jakieś ostatnie słowa? Jakieś ostatnie słowa, powiedz do Anety jakieś ostatnie słowo. To nie jest proste. Wchodząc w związek małżeński masz ciężej, więc musisz pokazać nam, że jesteś w stanie unieść ciężar, jakim jest małżeństwo.
Wchodząc za mąż zwłaszcza.
Dlatego proszę, kot, żebyś załadował do plecaka.
I Matiego bierzesz na barana i niesiesz go pierwszą część. To jest pierwszy ciężar.
Załaduj do plecaka, tam możesz kombinować.
Co żeś się tam wrzucił?
No, stary, to nie jest ważne.
Dmuchaną lalę.
Ważne, że masz być ten. Paweł znalazł w końcu grób, w którym cię pochowamy, jak ci nie wyjdzie.
Jeszcze na pewno więcej, wczoraj było głosowanie.
Dobrze.
Dobra, bo zeszliśmy na kwasy, tak?
<laughs> Słuchajcie, z tyłu autobus, ale nam do niczego nie będzie potrzebny. A my kierujemy się tam.
Kosmo podrywał trochę panią Świata was opętał.
Dobra. Zbliżamy się do wejścia do lasu.
Konsumpcyjny styl życia.
Zbliżamy się, <laughs> jak się z siebie śmieją w tych samochodach, to coś pięknego.
Wycieczka nad nami komary, przed nami las.
Słuchajcie. Zbliżamy się do wejścia do lasu.
Dobra, dobra, dupa niezła.
Że wchodzisz w ciemność, ale nie zostajesz sam, ponieważ masz dobre serce i będziesz generalnie słyszał głos swojego serca. Czy ty coś... O czym myślisz nadal?
O, to więc właśnie to, co pozdrowić twojego serca.
Za trzema zakrętami go
Dobrze.
Czekaj, weź,
porzucimy.
Dobrze, Czai.
stary, jeszcze ja muszę to poprawić.
Dobrze,
A ty weź tak wyskakuj i lewej. Coś czuję, że kosmos mało bawi.
Myślę, że bawi się świetnie.
Dobra, jakbyś widział smoka, to co byś powiedział smokowi?
Dobrze, słuchaj, Kosmo, bo jest takim lekkim kątem.
O, smok!
Chodź. Lewo, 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 prawo, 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 prawej, lewej, lewej, kurczę, lewej.
Nie no, ja go prowadzę, kurwa.
Dawaj, dawaj, na wprost, dawaj. Pięknie. Dobrze, Kosmo, a teraz machaj rękami jak oszalały. Dobra, Kosmo, stój. Możesz ściągnąć chustkę z głowy. Możesz chustkę z głowy ściągnąć.
Teraz jest dla ciebie.
Teraz, stary, to jest tak, że małżeństwo jest nieprostą sprawą. Jak się czujesz?
Jakby wpadł na drzewo.
Koronę.
Było fajnie, było fajnie.
Super.
Polecam każdemu.
Ale powiem ci, że naprawdę żeś ten stary.
Przyciągnął wszystkich.
Widzisz te tutaj generalnie no drążki do tego.
Tak, drążki, drążki.
Musisz przejść całość z plecakiem. Łukasz z Mateuszem pomogą ci na nie wskoczyć, jeżeli nie dasz rady. A i nie zwal się na plecy, bo to boli.
Bo będziesz teraz jak smok.
Nie, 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 nie. Nie, no normalnie, pod chwytem, no.
Jak górą albo dołem. Ja bym chciał zobaczyć.
Dawaj, Kosmo, dawaj! Dla Anety trzeba to zrobić. Dla Anety i swoich dzieci. Pamiętaj, dawaj, patrz!
Posłuchaj, dla Krzysia i Zosi.
Dobrze. Dawaj, bo jak ci się nie uda, to od początku. Dawaj, dawaj, dobrze, świetnie, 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 super. Obszar, pięknie, brawo. Dobrze, i tutaj nie wypada, to do dołu lepiej, bo tam wieje. O, świetnie, dawaj, Kosmo, dawaj. Na górze pociągnąć całość, dawaj, raz. Zasłużyłeś na trochę odpoczynku? Aha. Idziemy tam, ale teraz jest problem, bo widzisz, z mieszkania, jak żona patrzy, trzeba wychodzić tyłem.
Ale ty sprintem.
I robisz to tak, wiesz, patrząc jej w oczy i tak wychodzisz. I zobacz się do drzwi. I tak musisz też po latce.
Patrzysz się teraz w kamerę.
Wyobraź sobie, że ma patelnię.
W kamerę musisz patrzeć.
Patelnię ci rękę.
I najlepiej...
Skarbie!
Right about now, push the button and read the instructions, boy. All right. All right. All right. All right. For music, press 1. For dance, press 2. For drinks, press 3. For you, press me. For drama.